Siema wszystkim!
Cześć wszystkim.
Dzisiaj, moi drodzy, wylądowaliśmy w Jaworzu. Dobrze odmieniłem?
Tak, tak, Jaworzu.
Ponieważ jest z nami Janek. Witaj, Janku.
Cześć.
Słuchajcie, ja się zjawiłem tutaj na specjalne zaproszenie, ponieważ znaleźliśmy się, żebym nie pomylił, w Muzeum Fauny i Flory Morskiej i Śródlądowej w Jaworzu.
Byłem.
Tu się znajdujemy, moi drodzy, natomiast my obecnie jesteśmy w motylarni, więc jest to pomieszczenie stricte tak naprawdę tylko i wyłącznie z takimi pięknymi owadami. Co my dzisiaj będziemy? Będziemy pokazywać motylki.
Zgadza się.
Pokażemy na pewno, jak ogólnie wygląda rozwój całego motyla. Pokażemy Wam największego motyla na świecie, a przynajmniej na pewno motyla z największego rodzaju na świecie. Także kochani, no ja jestem mega podekscytowany, bo nigdy w życiu nie stałem twarzą w twarz, wybaczcie, tak zasłonię na chwilę, z takim czymś. Także co, kończymy wstęp i zabieramy się do roboty, tak?
Oczywiście.
Tak jest, tak jest!
Tak jest, tak jest. Idziemy do roboty.
I jeszcze tylko zanim motyle, to szybkie info o najbliższych targach terrarystycznych i odbędą się one w Warszawie, ponieważ jest to Zooexotyka. Myślę, że nikomu eventu nie trzeba przedstawiać, bo Zooexotyka mówi sama za siebie. Także moi drodzy, jeśli jeszcze nie macie planów na niedzielę piątego czerwca, to wiedzcie, że w Warszawie będzie co robić tego dnia. No i oczywiście całe info zostawiam w linku w opisie filmu, a my wracamy do motyli. Dobra ziomy, zaczynamy motylem, który nam się tutaj przewinął podczas wstępu, bo sobie tak pięknie stoi. Ja jeszcze Wam tylko tutaj dla skali, słuchajcie, pokażę, że motyl, no myślę, że jest dłuższy ewidentnie niż moja dłoń. Jest to niesamowite. Dodatkowo zobaczcie, że on te okienka na, na skrzydłach ma takie, bym powiedział, przezroczyste, bo normalnie światło przez nie przechodzi. Jest to niesamowite. Czyli co, mamy tutaj pięknego samca, bo podobno samice są jakieś trzy razy większe, tak?
No, samice są bardzo imponujące. To akurat jest samiec.
Ło, ej, a te czułki to wyglądają jak grzebień po prostu.
Zgadza się. To jest właśnie jego niesamowita umiejętność właśnie wyszukiwania samic, nawet z ponad dwudziestu kilometrów.
Niesamowite, czyli te czułki po prostu mu służą po to, żeby sobie znaleźć samicę.
Zgadza się. Po to mu to natura dała, żeby, żeby mógł wyszukiwać samice.
Piękne te czułki. Czekajcie, ja tutaj przyłożę palec. Nie wiem, czy to, żebym go nie dotknął, ale zobaczcie, że ten czułek też jest ogromny. On jest jak mój opuszek. Ale obłęd. Wielkie.
Tu właśnie mamy dwie, dwa Caligomemnon. To są dosyć ciekawe gatun-, gatunek motyla z Ameryki Południowej.
Ej, a on jest y, z rodziny rusałkowatych?
No, tu właśnie mamy rodzinę rusałkowatych. Można ją poznać po tym, że mają cztery odnóża.
Rozumiem, że bo te y, odnóża kroczne my widzimy i tu rzeczywiście są one cztery na motylu, a jeszcze ma jedną parę, która jest można ukryta, powiedzieć tam pod, no gdzieś, gdzieś tu, nie?
Tak, a z przodu właśnie, z przodu i one mu pomagają do czyszczenia aparatu ssącego.
I to rozumiem jest charakterystyczne dla rodziny rusałkowatych.
Tak, zgadza się.
Bo tutaj, słuchajcie, pojawiło się nowe stwierdzenie, w sensie nowa część głaszczki, czyli to, co jest między oczami i okazuje się, że one pomagają ochronić
Aparat ssący, aparat gębowy.
Ej, a czy mi się tylko wydaje, czy to w ogóle wygląda jak kawałek sowy? No bo to wygląda jak sowie oko po prostu.
Plama na oku ma imitować właśnie oko sowy, czyli największego wroga nietoperzy. Drapieżniki, widząc takie oko, z pewnością zrezygnują z ataku.
No to prawda, powiem szczerze, że gdybym bał się sowy i był nietoperzem i zobaczył takie oko, no to bym spadał, gdzie pieprz rośnie. Piękne stworzenie. Dobra, słuchajcie, wpadł do nas również Bartek.
Witam.
Witam, czyli drugi specjalista motylarni. Mamy już Janka i Bartka. No i teraz porozmawiamy o rozrodzie, czy ogólnie o tych etapach?
Możemy po- pogadać ogólnie o rozmnażaniu motyli, bo to jest ważny temat. Jesteśmy tutaj po to nie tylko, żeby pokazywać ludziom, że te zwierzęta są ładne, kolorowe i siadają na głowach, ale chcemy pokazać, jak to zwierzę się rozwija, bo to jest ważne, to jest cel tej motylarni.
Mhm, tak.
To miejsce powstało nie właśnie w celu pokazywania ludziom tylko pięknych zwierząt. Chcemy właśnie nauczyć ludzi czegoś o motylach. Chcemy przekazać tą informację, żeby szła w świat, dlatego że wiedza o motylach jest naprawdę znikoma. To się nie chce wierzyć, jak ludzie mało wiedzą o tych zwierzętach. Motyle to nie są po prostu ładne szmatki, które sobie latają nad łąką. To są całkiem ciekawe zwierzęta. To jest bardzo potężna grupa owadów. Owady to najliczniejsze zwierzęta świata. Motyle należą do tych również najliczniejszych grup owadów z wszystkich, jakie tylko występują na Ziemi. Na całym świecie jest ponad sto dziewięćdziesiąt tysięcy gatunków. W samej Polsce spotkamy trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt cztery gatunki motyli. To nie jest taka mała grupa, jak się ludziom wydaje. Potrafią ludzie wymienić cytrynka, pawika, no i tu się...
I rusałka, nie, to rusałka jest tak, no.
O, rusałka, pawik, no właśnie, i tu się wiedza nasza kończy. A chcemy też pokazać, że ten świat jest trochę bardziej skomplikowany. I chcemy powiedzieć coś o rozmnażaniu motyli, bo po to tu jesteśmy. Te motyle mają się tutaj czuć jak u siebie w domu. To nie jest miejsce, gdzie chcemy pokazać piękne rośliny. Te rośliny nie są piękne. Nie możemy stosować żadnych oprysków, żadnych upiększaczy, dlatego że to mogłoby zabić te motyle. A proszę zwrócić uwagę, co tu się dzieje. Ten motyl, którego przed chwilą wypuściłem z ręki, który siedział na, na ramieniu, to był Caligomemnon. I tu są jego jajka. On je złożył dosłownie dzisiaj. To jest złoże jaj tego pięknego motyla, tej, tej sowy właśnie, o której przedtem była mowa. Z tych jaj już za tydzień, za dwa tygodnie maksymalnie wylęgną się piękne gąsienice, które zaczną żerować i pożrą prawie wszystkie liście z tego bananowca. Potem będziemy musieli już do, dorzucać im liści zastępczych roślin, czyli na przykład kany, paciorecznika, żeby wykarmić tą trzodę. Spodziewamy się kilkuset, kilku tysięcy być może gąsienic z tego samego jednego gatunku, także one będą jadły tyle, co dobra koza. Także trzeba się przygotować na najgorsze. E, ale tu akurat od przybytku głowa nie boli. No i właśnie. Z jajka wylęga się gąsienica. W co się zmienia gąsienica? To, czego tu chcemy też nauczyć ludzi, to to, że motyle nie lęgną się z kokonów. Kokon faktycznie występuje u motyli, ale u bardzo nielicznej grupy, u prządek na przykład. Motyle lęgną się z poczwarki. To, co widać tutaj, to, co wisi, to wcale nie jest kokon. Kokon mam tutaj w ręce. Kokon to jest jedwabny oprzęt, który chroni poczwarkę przed drapieżnikami, przed uderzeniami, przed jakimiś mechanicznymi urazami. Natomiast motyle lęgną się na naszych oczach z tych poczwarek. Myśmy je tutaj powiesili, dlatego że one przyszły aż właśnie z Holandii. I z tych poczwarek już w większości wylęgły się motyle. Ta jest jeszcze pełna, ta jest pełna. Widać, że ta poczwarka się przebarwia. Co to znaczy?
W środku ukształtował się już gotowy motyl, który już za niedługo, być może dzisiaj jeszcze, wylęgnie się prosto z tej poczwarki. Poczwarka pęknie i stamtąd wyłoni się młody motyl, który zacznie pompować skrzydła. Motyle, kiedy wychodzą z tej poczwarki, wygląda na, wyglądają na początku jak muchy. Mają wielki, ogromny, nabrzmiały odwłok, a skrzydła wyglądają jak takie nienadmuchane materace. Dopiero później musi pompować limfę do tych skrzydeł. Pompuje je dosłownie tak, my pompujemy ten materac właśnie, czy jakąś piłkę. Skrzydła się rozprostowują i przez jakiś czas schną. Dlatego motyle tutaj wiszą przez kilka pierwszych godzin do góry nogami, żeby ta, ta limfa spływała prosto właśnie do tych skrzydeł.
Czyli tutaj pomaga grawitacja.
Jak najbardziej. To jest właśnie grawitacja gra tutaj pierwszorzędną rolę. Poczwarka ma zarysowane wszystkie ważne części motyla. Tu już widać, że są zarysy skrzydeł, są zarysy nóg, są widoczne czułki, odwłok, nawet nogi są zarysowane. To jest tak jakby opakowanie na dorosłego motyla. Kiedy to pęka, tak jak widać, jest taka klapka, która właśnie tak jakby katapultuje tego, te, tego motyla.
Wow.
Pewnie kojarzycie to bardziej z, z ptaszników, kiedy ptasznik przechodzi wylinkę, również odpada mu ten karapaks do góry tak jakby i wyciąga.
Tak. Dokładnie.
To jest dokładnie ten sam proces, to też jest wylinka, tylko to jest wylinka, która e, tak naprawdę nazywa się wylęgiem motyla. Motyl lęgnie się z poczwarki i to jest bardzo ważne, bo ciągle we wszystkich książeczkach dla dzieci jest wyraźnie napisane, że motyle lęgną się z kokonów. Tylko nieliczne motyle na świecie e, produkują kokony.
I one się zaliczają do prządek, tak?
Tak, tak, prządki na przykład świetnie robią. Właśnie one przędą ten jedwab wokół poczwarki, wokół gąsienicy. Niektóre gąsienice również żyją w takich jakby śpiworach z jedwabiu.
Wow. I to jest kokon?
Dokładnie. To jest poczwarka, to jest kokon. W środku kokonu może być poczwarka. I tu jest poczwarka, ona już jest opuszczona. To jest właśnie kokon tego największego motyla na ziemi, czyli Attacusa atlasa.
Wow.
I z tego kokonu właśnie wylęga się motyl, ale w środku musi być poczwarka. To jest ważne, żeby wiedzieć, że motyl wylęga się z poczwarki, a niekoniecznie z, ko- z kokonu.
Rozumiem. Czyli tutaj mamy zewnętrznie kokon, ale w dalszym ciągu w środku jest poczwarka, prawda?
Mhm. Dokładnie, dokładnie. Kokon to jest tylko osłona poczwarki. To poczwarka gra główną rolę. Kokon jest zbudowany z jedwabiu. To właśnie z tego jedwabiu robi się bluzki, chustki i wszelkiego typu inne elementy ubioru. Jest to jedna z najsilniejszych, najbardziej wytrzymałych substancji tak naprawdę naturalnych w przyrodzie. Jest to tak mocne, że człowiek właściwie nie jest w stanie tego rozerwać. Motyl, wylęgając się z tego kokonu, musi lekko rozpuścić tymi sokami trawiennymi, tą limfą to wejście i ono jest wtedy lekko rozsupłane. I wtedy ten motyl może przecisnąć się, póki jest miękki, z tego kokonu może wyjść na zewnątrz i wtedy może rozprostować skrzydła.
I dlatego też ten kokon wygląda na zamknięty, ale w istocie jest otwarty, tak?
Tak jest. To już jest kokon, z którego szczęśliwie wyszła piękna samica Attacusa atlasa. Atlasy to już są naprawdę potężne motyle. Są motyle o większej rozpiętości skrzydeł, ale o powierzchni skrzydeł nie ma większego.
Czyli trzymamy tutaj teraz kokon po samicy największego motyla świata.
Tak jest.
U nas w Polsce występują podobne gatunki, ale zdecydowanie mniejsze. U nas największy gatunek pawicy, który jeszcze w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku żył na terenie Polski, był powiedzmy wielkości jednego skrzydła atlasa. Natomiast to nie jest ta wielkość właśnie jak, jak w tropikach. Nasze warunki nie pozwalają na wzrost tak potężnych owadów.
No dobra, ale co jest to?
No to, co tu widzimy, to jest właśnie inkubator do rozmnażania właśnie motyli. Właśnie w środku mamy dwie, trzy pary aktualnie Morpho peleides, gatunek z Ameryki Południowej. Bardzo piękny taki klejnot naszej motylarni. I właśnie czekamy, aż one się tu, aż nam zaczną składać jajka i będziemy mieli młode gąsienice.
Okej, czyli one są w kojcu, dlatego że zależy wam, żeby to właśnie w tym miejscu jaja zostały złożone, tak? Żeby nie było, że gdzieś tam na bananowcu daleko zostaną złożone, tylko w jakby warunkach, które kontrolujecie.
Zgadza się, to jest to, że akurat te gatunki, one mają jeden wybrany gatunek rośliny pokarmowej. I nieraz się zdarza tak, że na przykład ten motyl składa jajka na byle jakiej roślinie czasami i te gąsienica jak się nawet wylęgnie, ona potem pada z głodu.
A. A, bo ona nie znajdzie tego drzewa, które chce zjeść, nie?
Nie znajdzie... Tak, no i ona potem właśnie nie znajdzie tej swojej rośliny pokarmowej i ona potem będzie um, o, padnie. I nam tutaj zależy na tym, żeby tą gąś, ta gąsienica się mogła to już wylęgnąć już w naszym tu już warunkach zamkniętych i mogliśmy potem ją swobodnie już inkubować i, wy, i wyprowadzić ją na, na dorosłego motyla.
O, słuchajcie, pojawiła się także Nina z motylarni.
Cześć.
Powiedz mi proszę, bo siedzisz koło czegoś, co tak naprawdę dla mnie przypomina, co prawda otwarty, ale jednak inkubator.
Tak w zasadzie jest to wylęgarka, w której podwieszamy kokony i poczwarki, z których potem wylęgają się piękne motyle.
Aha, czyli tak jak myślałem. Inkubator, tylko że u motylarzy to się nazywa jak? Wylęgarka?
Wylęgarka.
Okej.
Nie bez powodu mamy tutaj tak różnorodną roślinność. Larwy motyli są bardzo wybredne i żywią się konkretnymi gatunkami. Jeśli chodzi o formę imago, czyli o dorosłe osobniki, żywią się one nektarem i pyłkami kwiatów, oczywiście poza tymi gatunkami, u których występuje zredukowany aparat gębowy.
No dobra, ale powiem szczerze, że mnie to tak najbardziej zainteresował ten niesamowity kwiatek. Co to jest za roślina?
Jest to kwiat marakui, którego pnącze znajduje się tuż nad nami.
What? Pnącze, czyli marakuja to pnącze?
Tak, dokładnie.
Zobaczcie, rzeczywiście tych kwiatków jest tutaj więcej. To takie nierozwinięte, ale jaja. Napiszcie w komentarzu proszę, kto słyszał o tym, że marakuja jest pnączem. Ej, patrzcie w ogóle, cała, całe te wszystkie rośliny tutaj pod sufitem to jest marakuja. I tu jest owoc normalnie. Ja. No nieźle. Towaron wam tutaj dopisuje, moi drodzy. Zobaczcie tylko, jak majestatycznie te motylki sobie tutaj zajadają normalnie nektar. O, myślę, że do tego się zbliżymy.
No zobaczcie tylko, ma całą tą swoją, yy, no ten aparat gębowy cały jest pokryty pyłkiem z kwiatka. No tak w sumie, czego się spodziewać, skoro ten pyłek je. O, jak się zanurzył głęboko. Dobra, smacznego motylu z Ameryki Południowej czy tam z Azji. Ja nie wiem, z Azji jednak. Tu drugi wcina. Dobrze, a patrzcie, tutaj sobie siedzi taki, no taki sześciocentymetrowy, a tu jak się zbliżymy, to jest takie bydle. Siedzi przyczajony w bzie, to bez jest, nie? No dobra, kochani, nasza podróż po tym naprawdę egzotycznym miejscu w Jaworzu dobiega końca. Dziękuję Ci, że nas tutaj zaprosiłeś, bo naprawdę wiedza, którą nam przekazaliście, jest no ogromna.
Dziękuję bardzo.
Dodatkowo, słuchajcie, eksponaty, które tutaj my widzieliśmy, to naprawdę zwalają mnie po prostu z nóg. Pomijam tego wielkoluda, czy też tego. Także co mogę powiedzieć, moi drodzy? Mam nadzieję, że film wam się spodobał, że zajrzycie tutaj do, mo- do motylarni, bo ja od siebie mogę dodać, że naprawdę, no, posiedzieliśmy tu z dwie godzinki rozmawiając o tym i o tamtym, więc słuchajcie, naprawdę można się zdziwić. Tym bardziej, że tutaj, słuchajcie, nie ma tylko motyli, ale również są naprawdę ciekawe, fajnie spreparowane eksponaty morskie, więc naprawdę jest co oglądać. Z mojej strony mogę tylko zarekomendować, tym bardziej, że tutaj obsługa również zna się na rzeczy, no nic tylko korzystać.
Zapraszamy.
Zapraszamy. Dzięki wielkie. Pamiętajcie, łapeczka w górę. Im więcej łapeczek w górę, tym więcej tego typu odcinków, także to wszystko od Was zależy. W związku z tym łapeczka w górę, subskrypcja i widzimy się na następnym odcinku. Yo! Uuu, yeah! Dziękuję.